Ciekawym produktem, jeśli chodzi o materiał, jest to folia ślizgowa e, wykonana z materiału Iglidur A sto sześćdziesiąt. No jest to bardzo uniwersalny produkt, który przy małych gabarytach, bo jest to folia o grubości pół milimetra, e, można uzyskać praktycznie łożyskowanie i przesuwać bądź też płyty metalowe po sobie przy pół milimetru, pół milimetra przestrzeni montażowej. Można również chronić produkt przed obcieraniem, wycieraniem na linii produkcyjnej na transporterach. Drugim bardzo ciekawym produktem, który w tym roku wypuściliśmy i przedstawiliśmy na targach w Hanowerze, są śruby i nakrętki Dry Spin. To są to śruby wielozwojne razem z nakrętkami z polimerowymi z naszego materiału Iglidur J. Rozwiązania zupełnie bezsmarowne, gdzie śruba jest ze stali nierdzewnej i zapewnia to po prostu szybsze przejazdy i większą prędkość na maszynach przy zachowaniu bezsmarowności i czystości. No i co ciekawe, te śruby są wykonane bardzo dokładnie, bo sam błąd wykonania gwintu na stu milimetrach wynosi jedynie cztery mikrometry. Kolejnym ciekawym produktem, jeśli chodzi o branżę pakującą, są to łożyska liniowe. Wie, wiemy, że we wszystkich maszynach faktycznie się stosuje łożyska liniowe na wałki e, kulkowe, które muszą być smarowane metalowe. My natomiast proponujemy rozwiązania samosmarowne z wkładkami polimerowymi, e, które działają na sucho i zapewniają to, że nasze maszyny są czyste, nasze maszyny mogą również pracować w branży farmaceutycznej e, i, i dzięki naszym komponentom można to uzyskać. Jak wiemy też w dobie automatyzacji, dobie produkowania różnych produktów o różnej wielkości, o różnych rozmiarach, te linie produkcyjne muszą, linie pakujące muszą posiadać systemy regulacji. No i też wychodzimy naprzeciw takim oczekiwaniom. Mamy gotowe właściwie od najprostszych, bardzo tanich systemów od dwustu złotych do bardziej zaawansowanych, precyzyjnych układy regulacyjne ze śrubą trapezową razem z akcesoriami na gotowo dostarczone w jeden do dwóch tygodni, zmontowane zgodnie ze specyfikacją klienta. I tutaj możemy się pochwalić naprawdę bardzo dużą ofertą produkcyjną. I ten drugi filar, o którym mówiłem, są to prowadniki kabli, e, czyli te systemy do prowadzenia energii, sygnałów, mediów, takich jak powietrze, jak hydraulika, jak oleje, e, do maszyn. Są to łańcuchy, my to nazywamy e-prowadniki, e, czyli systemy, które zapewniają, żeby kable, które są prowadzone w środku, nie zostały zgięte, nie zostały rozerwane i taki prowadnik polimerowy chroni te przewody w środku. Natomiast przy De- developmencie tego produktu, jeżeli jak już mieliśmy pełną serię tych prowadników kablowych, to wiedzieliśmy się, że faktycznie kable, które są dostępne na rynku, nie wytrzymują takiej mechanicznej pracy, dlatego w dziewięćdziesiątym ósmym roku stworzyliśmy pełną serię kabli Chainflex. Natomiast w tym roku wprowadzamy na nią gwarancję na nasze kable elektryczne, gwarancję jako pierwsza firma na świecie, więc teraz nawet najmniejszy klient, kupując od nas przewody, może uzyskać od nas gwarancję określonej ilości milionów cykli. Również wprowadzamy w tej chwili kable Chainflex M, gdzie gwarantowana ilość cykli takiego przewodu to jest milion cykli i są to przewody w bardzo atrakcyjnej cenie. Jeśli chodzi o te systemy, to jesteśmy zdecydowanym liderem na świecie i no, możemy praktycznie każde ruchom, każdą ruchomą aplikację do prowadzenia energii, tak jak mówiłem, od zera metrów do ośmiuset metrów rozwiązać. Natomiast w zależności od tego, jakie mechaniczne właściwości chcemy uzyskać, są to różne polimery. Jedne są o osnowie poliamidu, drugie są pewnie innymi polimerami z dodatkami włókien szklanych, węglowych, grafitu. W zależności od tego, czy chcemy uzyskać, żeby polimer był przewodzący, żeby polimer miał bardzo dużą wytrzymałość na ściskanie, bądź też mógł być stosowany w przemyśle farmaceutycznym bądź spożywczym. Cała gama tych produktów są to iglidury, no i każdy z tych kolorów odpowiada innemu produktowi. Jest pięć podstawowych iglidur G, J, M dwieście pięćdziesiąt, W trzysta i X i one faktycznie rozwiązują nam pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent aplikacji, natomiast reszta to już są specjalne produkty. Są to iglidury i oznaczone literkami różnymi. Natomiast jakie to są polimery, to już nasza słodka tajemnica.